Jestem dziewczyną z Kielc nadal, <laughs> niezmiennie. One się nie dają.
No. Hej! Prosto z rynku w Lesznie Edyta Herbuś i Stokrotka.
Cała na niebiesko.
Cześć dziewczyny, jaka ustalona. Cześć. Zapraszam tutaj. Edyta, no muszę przyznać, że to jest dla mnie bardzo wzruszający ping-pong i jedyny w swoim rodzaju, gdyż nagrywany w moim rodzinnym, ukochanym mieście Lesznie. Ale powiedz mi, co ty tutaj robisz?
Ja tutaj pracuję <laughs> bardzo ciężko, po 8 godzin dziennie, a tak naprawdę to jest duża przyjemność, bo w Teatrze Miejskim powstają teraz 3 nowe premiery i mam przyjemność być częścią jednej z nich.
No. Mhm.
Dostałam rolę Lindy w przedstawieniu Zagraj to jeszcze raz sam Woody'ego Allena.
Słuchaj, czy trudno było dostać tę rolę? Ile aktorek musiałaś pokonać?
Och, przede wszystkim z tą panią się musiałam dogadać.
Dzień dobry, dzień dobry, Stokrotko.
Oczywiście, <laughs> wszyscy cię widzimy.
<laughs> Chciała się przywitać też, tak, no.
Przybyłam na przesłuchanie, tak naprawdę nie wiem, ile było kandydatek, ale bardzo się cieszę, na tym się skupiam, że to ja Lindę gram. To jest główna kobieca postać w tym przedstawieniu.
Gdzie nam Stokrotka uciekła?
I sięgnąć. Widzę ją.
A, dobrze. Kochana, a powiedz mi, kiedy był ten moment, kiedy ty postanowiłaś zostać aktorką?
Krąży wokół. Tak.
Czy to jest twoje marzenie z dzieciństwa, czy to się narodziło w trakcie, czy po karierze tancerki stwierdziłaś, że coś innego chcesz robić? Jak to było?
Trudno nazwać to momentem.
Mhm.
Ja od dziecka gdzieś marzyłam o scenie, o byciu na scenie, o występowaniu dla ludzi, o kreowaniu tego pięknego świata, którym później można się dzielić z publicznością, po to, żeby wywoływać w ludziach jakieś emocje.
Mhm. Mhm.
I tak naprawdę ta potrzeba, to pragnienie przyszła Stokrotka. <laughs> Dziękuję pani bardzo.
O, dziękujemy.
Zwiedziłaś całą restaurację.
Zguba.
I to nie był jeden moment, to chyba był po prostu proces, gdzie w naturalnej konsekwencji tego, że już nie chciałam tańczyć turniejowo, że gdzieś mi to przestało wystarczać, ale też zaczęła mnie męczyć atmosfera takiego ciągłego wyścigu, tej pogoni, tej rywalizacji.
To samo w świecie tanecznym, to samo jest w aktorskim. Mam wrażenie, że to jest jeszcze chyba mocniejsze. I powiedz mi, jak przyjęło ci środowisko aktorskie, które jest dosyć hermetyczne, bym powiedziała, <clears throat> delikatnie.
Pewnie różnie. <laughs> Nie ma jednej opinii całego środowiska, bo to wszystko rozbija się o pojedynczego człowieka i w tym projekcie bardzo jest mi dobrze, bo mam wokół siebie świetnych ludzi.
No. Mhm.
Zespół, który Beata Kawka, która jest dyrektorem artystycznym Teatru Miejskiego w Lesznie, której się udało zebrać do Zagraja, jak my mówimy.
Mhm.
Leszno mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, ale dla mnie rzeczywiście najważniejsi przy współpracy są ludzie i to, czy potrafią ze sobą rozmawiać, porozumiewać się i rzeczywiście tworzyć wspólnie.
Mhm. Mhm.
Mówisz o rywalizacji w środowisku, ale przy tworzeniu wspólnego spektaklu nie musi tak być.
No.
Może się udać. Być może nie jest to częste, ale przy tym projekcie się to udaje. Rzeczywiście gramy do wspólnej bramki.
<laughs> Obserwator.
Dobrotka, co tam było takie ciekawe?
Edyta, a powiedz mi teraz tak, czy ty się przejmujesz krytyką? Czy bierzesz ją na klatę, czy przejmujesz się tym, czy niekoniecznie?
Wiesz co, słucham uwag. Słucham uwag, jeżeli to jest coś, co pomaga mi się rozwijać.
Mhm.
Jeżeli to jest zwrócenie mi uwagi na coś, co mogę zmienić, poprawić, poszukać inaczej. I od tego w takiej pracy jest reżyser. Ale jeśli chodzi o hejt, to zupełnie to od siebie odsuwam.
Mhm.
Odsuwam po to, żeby w ogóle się nad tym nie zastanawiać, bo to założenie jest destrukcyjne. To jest energia, która blokuje, która
Mhm.
przeszkadza.
Muszę cię też cofnąć się trochę musimy do przeszłości, bo pamiętam, kiedy weszłaś do tego świata naszego show-biznesu, to mam wrażenie, że się nim zachłysnęłaś i było cię wszędzie pełno. Kiedy nastąpił ten moment takiej świadomości, że to chyba nie ma sensu i takiego wycofania się, które teraz cały czas stosujesz? Kiedy to było i czy to był jakiś konkretny moment, czy po prostu tak się zaczęło to stopniowo dziać?
Nie jestem pewna, czy słowo zachłysnęłaś jest właściwym słowem, bo
Długo nad nim myślałam. <laughs>
moja koncentracja była zawsze gdzie indziej.
Mhm.
Rozumiem, że mogło to tak z zewnątrz wyglądać, dlatego że moment, kiedy przyszła,
Mhm. Nie, mam wrażenie, że każdy, kto do tego wchodzi, ma ten początek takiego zachłyśnięcia się właśnie, że wow, jest super, tyle ludzi, wiesz, codziennie impreza, jest super.
no można to nazwać zachłyśnięciem, a można też nazwać to radością doświadczenia nowych rzeczy.
Mhm. Mhm.
Kiedy z dnia na dzień przychodzi taka popularność i razem z nią mnóstwo propozycji, mnóstwo zainteresowania,
Mhm. Mhm.
no to w naturalny sposób, naturalnym odruchem jest przyjrzenie się temu. Ja wierzę w to, że to, co nas w życiu spotyka, przychodzi do nas po coś.
Mhm.
Czyli daje nam szansę na to, żeby Poszerzać swoją świadomość po prostu.
Mhm.
Jeśli pytasz mnie o mój wizerunek, który w pewnym momencie zbyt daleko odbiegał od tego, kim jestem w rzeczywistości, to to był właśnie ten moment, kiedy dotarło do mnie, że coś źle się zadziało. Być może posłuchałam niewłaściwych doradców, bo doświadczenie zbierałam na bieżąco, tak naprawdę na oczach ludzi, którzy poświęcali mi tę uwagę.
Mhm. Mhm.
I oczywiście wiąże się to od razu z opiniami. I o ile miałam naprawdę od początku sporo do tego dystansu, to później uznałam, że okej, to nie, być może nie trzeba się tym jakoś szczególnie przejmować nagle, ale na pewno trzeba się zastanowić, co poszło nie tak i co należy zmienić. I to był ten moment, kiedy się wycofałam.
Edyta Herbuś za 10 lat. Gdzie się widzisz? Co będziesz robiła wtedy? Nawet Stokrotka się zamyśliła, powiem ci poważnie bardzo.
Jakiś czas temu zapytałam pewną dziennikarkę, <laughs> jakie ma marzenia.
No.
Powiedziała mi, że jest wspaniale tak, jak jest teraz. <laughs> Była to Ewa Wojciechowska.
Tak to ja.
I było to właśnie w Lesznie. Ja sobie myślę, że dzisiaj mam naprawdę bardzo dużo powodów do radości, ale też jest we mnie cały czas ogromna potrzeba dalszego doświadczania i stawiania kolejnych kroków. Za 10 lat chciałabym być aktorką z 10-letnim doświadczeniem, doświadczeniem rozwijającej pracy ze świetnymi reżyserami, aktorami.
Mhm.
Chciałabym mieć na swoim koncie kilka dobrych ról i cały czas mieć w sobie ten optymizm i otwartość na nowe doświadczenia i na nowe przygody i na to wszystko, co jeszcze życie ma mi do zaproponowania. Lubię niespodzianki, nie wymyślam sobie wszystkiego.
Słuchaj, wspaniale podprowadziłaś moje ostatnie pytanie, <clears throat> które brzmi, czy pamiętasz, gdzie się spotkałyśmy pierwszy raz w życiu? To było kino na Ursynowie, premiera beznadziejnego filmu Nagi Instynkt 2. I czy pamiętasz, co ja ci wtedy powiedziałam? Widziałam cię pierwszy raz wtedy na żywo. To było po Tańcu z Gwiazdami. Nie pamiętasz.
Nie pamiętam.
Dałam ci dobrą radę jako starsza koleżanka z branży. Edyta, nie daj się. I ty mi wtedy powiedziałaś, nie dam się. I słuchaj, dziś mogę powiedzieć, że jestem z ciebie dumna, naprawdę. Nie dałaś się. I oby tak dalej.
Bardzo dziękuję. Jestem dziewczyną z Kielc nadal, <laughs> niezmiennie. One się nie dają.
No, naprawdę, dobrze. Koniecznie zdjęcie. Dziękuję ci bardzo, Edytka. Biegniesz na próbę zaraz, ale jeszcze zdjęcie musi być na rynku w Lesznie.
Dziękuję.